Pan Bóg nasz jest Bogiem burze.
Niepojęty 100 opowiadań o Bogu i nauce, rozdział 20. Górska wspinaczka. Wołam swym głosem do Pana, On odpowiada ze swej świętej góry. Psalm 3, 5 werset. Góra Mont Everest jest najwyższa na świecie, ponieważ wznosi się do wysokości 8848 metrów nad poziomem morza. To prawie 9 kilometrów. Musiałbyś ułożyć jeden na drugim ponad 20 najwyższych wieżowców świata, by dorównać tej wysokości. Tysiące ludzi próbuje zdobyć Mont Everest, ale nie każdemu się to udaje. Mróz oraz brak tlenu w wyższych partiach gór sprawiają, że wspinaczka na Mont Everest staje się ogromnie trudna. Himalaiści współpracują z doświadczonymi przewodnikami nazywanymi Sherpas, którzy pomagają im przetrwać oraz wybrać, jaką trasą mają iść. Czy czasami czujesz się, jakbyś miał problem tak wielki jak Mont Everest? Może to problem z zadaniem domowym, problem w domu, choroba lub coś, co po prostu nie wiesz, jak rozwiązać. Wspaniałą nowiną jest to, że masz przewodnika, Boga, który może ci pomóc pokonać tę górę, bowiem uważany jest za najlepszego himalaistę w okolicy. Biblia mówi, że On zna każdą górę, z którą będziesz się mierzył w całym swoim życiu oraz że zna najdoskonalszy sposób na jej zdobycie. On pokaże ci, który wybrać szlak i zapewni wszystko, czego będziesz potrzebował, aby przeżyć. Tylko go poproś. Wszystko, czego potrzebujesz, to tylko prostej modlitwy. On ci odpowie poprzez słowa z Biblii, wskazówkę zaufanego nauczyciela lub przyjaciela, albo przez głos, który szepcze w twoim sercu. Zaufaj Bogu w swoich problemach, a On poprowadzi cię na sam szczyt. Panie, czasami moje problemy wydają mi się większe niż Mont Everest. Dziękuję, że jesteś, żeby mnie prowadzić, kiedy potrzebuję pomocy oraz wtedy, kiedy myślę, że jej nie potrzebuję. Zdumiewające. Góra Mont Everest jest najwyższym punktem na Ziemi, ale tak naprawdę nie jest najwyższa. Najwyższą górą na świecie jest Mauna Kea, nieczynny wulkan na Hawajach. Mierzy tylko 4205 metrów nad poziomem morza, ale jej całkowita wysokość od podstawy na dnie oceanu aż do szczytu wynosi 10 km 203 metry.